I witam hodowców i hodowczynie i nie tylko na analizie przed ósmym lotem konkursowym z miejscowości Berwick. Jest to kombajn, czyli lecimy, tak jakby powiedzieć, rejonem. Dystans do nas jest czterysta, około czterysta sześćdziesiąt kilometrów. Tak jak już wcześniej mówiłem, poszły, zresztą tak jak już wcześniej mówiliśmy też, że pójdą tylko same samiczki, poszły zakoszowane wczoraj. Tu w Anglii jest tak fajnie zrobione to z tej strony, że tak dłuższe loty po prostu już powyżej tam czterystu kilometrów. Jest pakowanie gołębi dwudniowe, że tak powiem, czyli wkładaliśmy wczoraj wieczorem, w czwartek na lot w sobotę. Dla mnie jest to mądre rozwiązanie, gdyż te gołębie nie trzepią się, one mają czas i odpocząć, są karmione, pojone w, też w kabinie, także dla mnie rozwiązanie jest fajne, fajne zawsze przyloty. Zobaczymy, jak jutro będzie. Zobaczmy teraz pogodę, jaka w ogóle się zapowiada na jutro. Pogodę nastawiliśmy tu na godzinę ósmą rano. My jesteśmy tutaj, gdzie ten punkcik, tu gdzie jest łapka, tutaj stąd około lecimy. Tak jak widzicie, tutaj też będą mi chmury przelotne. Zmienimy pogodę na dziesiątą. To się wszystko też zmienia, tu już będzie czysto, później tu na przylocie, ale wiadomo, one będą później, także ja myślę, że sześć godzin lotu będzie bite, bo to jeszcze pokażemy teraz. Także widzicie, na pewno jakieś będą miały jakieś deszcze po drodze. Tutaj jak już widzicie, gdzie pokazuję, tutaj nadchodzi ten front. I to bardzo dobrze, że to już tego nie będzie, bo to ten front on przejdzie, przejdzie tutaj, widzicie, on przechodzi już godzina dwudziesta, także jeżeli wszystko rano ładnie odejdzie, widzicie, tu jest godzina szesnasta, ale o szesnastej nie wypuszczą. Także miejmy nadzieję, że koło siódmej wypuszczą, aczkolwiek tutaj widzicie, będą jeszcze chmury. No, oni są czuli na punkcie tego deszczu, no ale zobaczymy, jak w każdym razie to wyjdzie. E, dobra, tu zrobiliśmy analizę właśnie odnośnie deszczu. E, temperatura jaka będzie? Temperatura będzie czternaście, około czternastu stopni w miejscu wypuszczenia. I tutaj będzie już koło nas będzie szesnaście, piętnaście, czyli pogoda fajna, optymalna taka o godzinie siódmej rano. Ale spójrzmy jeszcze na godzinę szesnastą, już będzie godzina, będzie około dwudziestu stopni, czyli nie ma tragedii. Tu na, u nas na dolocie będzie w sumie dwadzieścia sześć stopni, będzie fajnie, ciepło, lot będzie wymagający, że tak powiem. Dobra, cofnijmy do godziny, do godziny siódmej. E, wiatr, to co nas właśnie interesuje. Jak widzicie, to fajnie będzie wiało. Tu będzie na dolocie będzie boczny, ale to o tej godzinie o siódmej, a wiadomo, one nie będą. W miejscu wypuszczenia będzie tutaj, gdzie widzicie tą łap-, małą łapkę, będzie pod wiatr i w sumie będzie, i zobaczcie, jak ten wiatr kręci tutaj na wyspach. To nie jest tak, że wieje w jednym kierunku i tak dalej. Tu kręci, tu przechodzi mm, wschodni, a tu za chwilę przechodzi w zachodni, widzicie, ale w każdym razie lot będzie wymagający, bo tutaj na dolocie będzie boczny wiatr, ale skoncentrujmy się na godzinie tutaj trzynastej załóżmy, a na godzinie trzynastej będzie taki boczny Ale w dziób. I o to właśnie nam chodzi, żeby selekcjonować. I teraz jeszcze zobaczmy tylko wiatr. Tutaj o godzinie, o godzinie weźmy godzinę siódmą, będzie dwadzieścia kilometrów. W miejscu, koło w miejscu wypuszczenia będzie trzydzieści kilometrów na godzinę, czyli dość, dość fajnie. Tutaj będzie spadał ten wiatr od dwudziestu do piętnastu na dolocie. A o godzinie dwunastej jeśli już się całkiem to wszystko zmienia, bo tutaj w miejscu wypuszczenia wiatr będzie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, e, będzie spadał tutaj do czterdziestu pięciu, do czterdziestu i do nas o godzinie dwunastej będzie wiatr wiał około trzydziestu pięciu na godzinę. Także będzie na pewno będzie lot to wymagający. Później on się około szesnastej on się zrywa, tak pokazują, do czterdziestu tutaj u nas. Także będzie naprawdę mega, mega fajnie wy-, wymagający lot. Na taki żeśmy czekali. Zobaczymy, co te nasze samiczki dadzą radę. Odnośnie karmienia trochę było inaczej. Karmione były też na super diecie i na ryżu pady, ale ostatnie karmienie były, była karma już wzbogacona i Toliamin Nano był polany na to. E, nie wiedziałem też do końca, jak je szykować, bo oni karmią w tej, w tej kabinie, nie wiem jaką karmą, ale w każdym razie zobaczymy, miejmy nadzieję, że były dobrze przygotowane. E, jedna niespodzianka, która była, która się zdarzyła, ale no tego też nie można przewidzieć. Powiemy to już jutro wszystko na, na filmie, jak będziemy nagrywali przylot. Ja myślę, że będzie między sześć a siedem godzin ten lot trwał, bo będzie naprawdę wymagający, a, a zobaczymy, jak sobie da-, dadzą radę te samiczki. Poszło ich pięć, tak jak ostatnio. Powiemy też o wynikach z zeszłego tygodnia. Także widzimy się, kochani, jutro na locie. I to chyba wszystko, co tu mieliśmy do omówienia. Najważniejszy jest ten wiatr. Dla mnie bardzo się to liczy, że, że jest pod wiatr, nie z wiatrem, bo o to chodzi, że ja chcę je wyselekcjonować i niech zostaną naprawdę dobre gołębie na gołębniku, a z wiatrem to wiadomo, jak to jest. Aczkolwiek zobaczymy, ile gołębi poszło. Nie wiem nawet, ile poszło, bo wczoraj na ostatnią chwilę tylko pojechałem do klubu, nie wkładałem mu w swoim macierzystym klubie, tylko musiałem jechać do innego klubu, ale w każdym razie poszły te nasze samiczki. No i zobaczymy, czekamy na jutro. Mój największy rywal na tym, na tym dystansie, Kevin, dał dwanaście sztuk. Zobaczymy, jak to jutro się odbije. E, życzę jemu też wszystkiego dobrego, bo to jest naprawdę fajny gracz i on zawsze zaczyna grać właśnie tymi gołębiami swoimi na tych dystansach wzwyż. No ale zobaczymy. W każdym razie to jest ten lot, jeżeli wszystko dobrze się uda. E, za tydzień mamy kolejny lot, jest to krótszy lot, Redford, już nie pamiętam, tam około sto sześćdziesiąt chyba mil. I później wskakujemy na pięćset sześćdziesiąt bodajże. Fajnie, że tutaj właśnie robią te przerwy, bo ten gołąb też ma prawo odpocząć. No ja zawsze to podkreślałem, to jest stopniowe właśnie i wtedy można selekcja selekcją, ale te gołębie też muszą odpocząć. Ja mówię tylko o gołębiach rocznych w kontekście takim, bo nie, na gołębie stare jest to całkiem inna bajka. One mogą, potrafią i to robią robotę, ale te jednak roczne gołębie, one trochę później dojrzewają, także zobaczymy, jak dadzą sobie te nasze samiczki jutro. Także pozdrawiam z hodowli Adam i Lukas Kozieł. Także do zobaczenia, kochani, do jutra. Dobry lot, hej.